Rozbitek. Radek.
Za siedmioma rzekami, za siedmioma lasami w Himalajach, w siedzibie Pergamina.
Radek pracował bardzo starannie, wylegując się na podłodze jako wycieraczka. Pergamin dał Radkowi wolną godzinę, by ten odetchnął od wyczerpującej roboty. Radek domyślał się, że dywan jak to każdy ma swoje tajemnice, odsunął więc go i ujrzał tajemne runy. By dowiedzieć się o nich więcej, udał się do pobliskiej wioski. Spotkał tam złowrogiego starca, który okazał się nie być tak złowrogi, jakby się zdawało. Był to szanowany na całym świecie filozof Krzysztof. Radek opowiedział mu o runach, które odnalazł. Jak się okazało, runy te były pradawnymi niemieckimi słówkami, przesiąkniętymi potężną mocą. Krzysztof podarował Radkowi słownik, dzięki któremu Radek mógł teraz bez problemu odczytać znaki. Po upływie czasu udał się w kierunku rezydencji. U stóp góry napotkał spalone obozowisko poszukiwaczy przygód. Nieustraszony Radek podniósł sanki. Radek dosiadł sanek i ruszył przed siebie. Szybki niczym mgnienie oka pognał na szczyt. Napotkała go burza śnieżna. Zniechęcony Radek runął w przepaść. Obudziwszy się w rezydencji pana Pergamina, zagadał do niego coś po niemiecku.
Dankeschön. Tada.
Jednak niepostrzeżenie Pergamin był przyklejony do karnego jeżyka. Radek, chcąc mu pomóc, wypowiedział coś jeszcze. Jednakże jeżyk był zbyt silny, a co za tym idzie, Pergamin oderwał się od powierzchni ziemi i poleciał na wschód, po czym wybuchnął zestrzelony przez armię ze wschodu. Niewzruszony Radek, uzbrojony w wiedzę i doświadczenie, wsiadł na sanki i pognał na najwyższy szczyt Himalajów. Spotkał tam sympatycznego Yetiego oraz zagadkowy bunkier. Chcecie się dowiedzieć, co stanie się z rozbitkiem? Czy odważy się wejść do środka? Tego i wiele więcej dowiecie się w następnych odcinkach Rozbitka Radka.